Jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Wydaje mi się, że wszystko poszło dobrze i bardzo cieszę się, że mimo nauki zdalnej udało się w taki sposób napisać egzamin.
Dziękuję. Jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Był to dla mnie dość spory wysiłek początkowo, natomiast teraz już się czuję o wiele lepiej.
Dziękuję. Cześć, jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
A powiem, że bardzo dobrze, wszystko potrafiłem, co tam trzeba było. W sumie dałem sobie radę, jestem zadowolony.
Dziękuję. Jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
No, ciśnienie trochę zeszło, teraz czekam na ostatni przedmiot maturalny, jakim jest fizyka i wakacje upragnione.
Dziękuję. Jak się czujecie po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Mi poszło raczej bardzo dobrze i jestem zadowolona z siebie.
Tak, ja również jestem zadowolona z, z moich wyników.
Dziękuję. Jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Jestem pozytywnie zaskoczona, że wymagania nie były jakieś super trudne i jest okej.
Dziękuję. Jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Minął mi bardzo szybko, <laughs> sprawnie, mimo całej pandemii covidowej. To bardzo sprawnie, szybko, w reżimie sanitarnym. <laughs>
Dziękuję. Cześć, jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Na razie jest okej, czekam tylko do wyników.
Dziękuję. Cześć, jak się czujesz po pierwszym tygodniu egzaminów maturalnych?
Całkiem dobrze, wszystko już napisane.
Dziękuję za odpowiedź. Jak Państwo oceniają przebieg tegorocznych matur?
Dzisiaj uczniowie zdawali egzamin z języka angielskiego na poziomie rozszerzonym. Atmosfera w czasie egzaminu była bardzo przyjemna, także życzymy wszystkim, aby te wyniki były jak najwyższe.
Jestem pierwszy raz w komisji i mimo maseczek było bardzo spokojnie.
Dziękuję.